Siemanko, z tej strony Ducha, dzisiaj kolejny odcinek, znaczy pierwszy odcinek z podróby C S A. Każdy już pewnie ją grał w dzieciństwie, bo no to jest y, gra, którą y, Dudi oczywiście powie nazwę, bo ja nigdy nie mówię nazw.
Ja też nie pamiętam.
A, no dobra, ale Dudi jest ze mną. Siema, Dudi.
Siemanko.
No i dzisiaj y, standardowo te trzy rundy, czyli Deathmatch, Elimination i Defuse będziemy grać. Pierwsza runda, Deathmatch. Więc lecimy. Jest, jest git mapa, jest git mapa.
Co to była za gra, bo nie pamiętam Deathmatch.
Że trzeba jeden na kile.
Czyli respisz się cały czas?
No.
No.
Więc widzowie, zostawcie łapeczkę i subika, a my nie przedłużamy, lecimy.
Oła! Jak mi plecy zrobili.
Nie. Ja umarłem. Ja nubem jestem trochę.
A myślisz, że ja nie?
Leży?
Leży. O kur... Gdzie ty gnomie jesteś? Chodź, chodź.
Headshot?
O kur... Dobra, nie spodziewałem się tego.
Kurde.
Dobra, biorę sobie pompę.
Czy ja mi będę robić misję? Może jeszcze na dzisiejszym odcinku widzowie tego otworzymy skrzynkę.
E, ja stąd uciekam, mam osiemnaście H P.
Leży!
No jak mnie zabił przez ścianę? Jak to jest?
Leżą oboje przy ścianę! Ja mu w głowę ładuję pięćset strzałów i chłop przeżywa jeszcze.
U mnie tak samo.
Led. O, ale mi też zasadził głowę.
Chłopiec. O, dobra, leży.
Napiszcie też w komentarzu, jak oceniacie naszego skilla w tej grze, bo ja słab, słabizna chyba.
Eee, ja oczywiście mam ze dwóch, jak zawsze.
Kurde, nie trafiłem nic. Na razie remis jest. Chyba tą rundę trochę zeskipujemy, bo trochę będziemy się cały czas strzelać. Więc ona będzie chyba w dłuższym tempie.
Albo ją trochę zetnę, będę pokazywać najciekawsze momenty. Kurde. Serio nic nie trafiłem.
Przykro mi, jak trzeba
Co? Co, Dudy?
was opuścić.
A, musiałeś opuścić?
Muszę was opuścić na, ten, na tym odcinku, więc papa.
Nara. Leży. Raczej my z tą rundę zeskipujemy, bo nic tutaj zbytnio ciekawego nie ma, więc widzimy się w następnej rundzie już. Jestem już z powrotem. Mamy mapę Warehouse i wyświetla się wynik tamtego meczu, jaki był końcowy. Teraz powinien być na ekranie. A my już zaczynamy. Będziemy dzisiaj w tej rundzie będziemy snajperkozować. Snajperkoza. Będziemy rozwalać graczy snajperką. Leży. O, niepotrzebnie. Chciałem go znożować, bo myślałem, że podejdzie, on się oddalił. Hmm. Więc tym razem zmienimy sobie broń na tą. Będziemy snajpić nadal osóbki. Jeśli nie będziemy wychodzić, to weźmiemy sprawę w swoje ręce. Leży.
Pyk! Rozłączyło mu neta, więc mówię, jakby z tej okazji nie wykorzystać, no. No Polak by skorzystał, nie? Co nie? Więc idziemy znowu snajperkozać. Musimy jeszcze ty, dwa fragi zrobić. I koniec snajperkozowania leży. Jeszcze jeden frag i idziemy na inną broń. Teraz chyba pójdę se na dół tego bardziej. Snajpić te osoby. Nie trafiłem! Jaki scam. Scam. Gdybym trafił coś ten strzał, to już by było po nim. Kurde. Tu. Za... Jak, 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 jak on go tak zabił łatwo? Dobra. Nie zabiłem go, czy jeszcze jeden frag nam brakuje. Więc jako ja doświadczony gracz, bo grałem w tą grę tyle lat, nie obawiam się niczego. Leży, dobra. One, two, buckle my shoe, three, four, Nike so fun, five, six. No. Zwycięstwo, więc bez zbędnego przedłużania idziemy do lobby i wybieram ostatni tryb na ten odcinek, czyli typowy C S G O.
Teraz tak, przy okazji, jak tutaj jesteśmy, odbiorę misję. Misję. I zaraz będziemy mieć kolejne te walutę. I jeszcze jedna i będziemy mieć skrzynkę do otworzenia, więc yy, ja lecę. Defuse! Lecimy. No nie przepadam zbytnio za tą mapą, bo ona jest taka do dupy trochę. Dobra. Jeszcze nie dołączono pierwszej rundy, niestety. Więc obserwujmy jak... Uuu, koks pistolet, bomby podąży. Ten ma fajny pistolet. Za dużo ich było. Czy mam pieniądze na jakąś konkretną broń? Ok, mam, dobra. Czyli, no, standardowo. Bo helmet i zbroja zawsze musi być, ale tylko mam helmet, bo nie postać tylko na niego. Kurde, zabili mnie. Miałam aima jak baba z wesela. Ten ma fajne skinki. No i G G. Oni teraz będzie ich czas gonił. Wow, ładny strzał. Tylko miała kacza. Teraz też w tej rundzie wezmę, nie mogę wziąć akacza. Więc wezmę tego co wtedy. No i to wezmę. Tylko że jestem bardzo dobry w tą grę. Wiem jak grać. To lecisz tu, zrzucasz granata, nikt się nie łapie, bo wszyscy obok przychodzą. Idziesz na nich. Zabijasz bombę. Doświadczenie kilkuletnie. Leży mieć. Przepraszam. Rozwalona, mielone. Można z niego zrobić. I czekam, jakiś Maciuś się zjawi.
Jak? Ja patrzę, jakie mają broń, a ten podchodzi, jaki ham. Zawsze to tak się kończy. Zasada numer jeden, yy, moja wersja. Nigdy nie patrz na broń. Tak, nigdy nie patrz na broń. Człowieku, jak to zrobisz, to już po tobie jest. Pan ma nawet <laughs> fajny skinek, nie? No. Pyko, to, to są marzenia moje. Po co im smok tutaj, jak ja tu idę? O, puto! Nie, amunicji nie mam. Czy to jest Dudi? To chyba Dudi jest. Bo tutaj mam takiego skina, ale on tak chyba nie ogarnie. Dobra, załóżmy, że to jest Dudi. Nie, to nie jest Dudi, bo Dudi nie potrafi tak grać. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. To tyle, więc po co tu czekasz? I wychodź. No, no, za tyle. Na pewno nic nie ma już więcej. To ja już kończę.